Ze Świadkiem Jehowy?
Tak.
A czy mamy chwilę czasu, żeby wyjaśnić temat jeden, bo tam nic wertuje.
No słucham.
No bo chodzi o to, że świadkowie stoją na stojakach dosyć długo i jakiś koniec ma przyjść, a ja bym chciał przeżyć i wiem, że Jezus jest dla mnie wszystkim, bo On oddał życie za mnie i ja chcę właśnie naśladować Jezusa, a jak nie będę świadkiem Jehowy, to ja przeżyję ten Armagedon, czy nie?
Proszę pana, pytanie jest takie, znaczy odpowiedź jest taka, że trzeba w zasadzie żyć tak, jak mówi Pismo Święte. Musiał pan zgłębić Biblię. Nie może pan się sugerować na tym, co robi Świadkowie Jehowy, na tym, co robi jakieś inne ugrupowanie religijne, tylko na tym, co mówi Pismo Święte, Biblia, bo to jest list Boga do ludzi i tam musi pan po prostu wyłapać sam. Jeżeli pan ma chęć studiować, to takie bym powiedział, pochopne decyzje mogą pana zbić z pantaku. Dlatego Świadkowie Jehowy, według mnie, bo jestem Świadkiem Jehowy, działam dobrze. Mnie to się akurat podoba i licuję z moim sumieniem i z moim rozumem i sercem. Natomiast co inni mówią, tego nie wiem. Nie? Każdy ma, mówię, swoją decyzję, ponieważ jest na siłę i Bóg Jehowa nie nakazuje czegoś robić na siłę. Natomiast pan musi zgłębić, mówię, jego słowo, czyli Biblię, Pismo Święte. Jak pan zgłębi i czego pan nie będzie wiedział, jak pan sobie na kartce pisze rzeczy niezrozumiałe i wtedy niech pan rozmawia o tych rzeczach niezrozumiałych z osobami, które mogą coś powiedzieć. Może pan przyjść do mnie, może pan przyjść do każdego innego świadka Jehowy, czy do innego katolika i sobie wyjaśnić, jeżeli będzie pan wiedział, na jakim etapie życia i bycia pan jest.
No dobrze, bracie, bo ja wyczytałem, że apostoł Paweł jak szedł do Damaszku i on rozmawiał z Jezusem, nie z Jehową. To jest to, bo on nie znał Jehowy, tylko Jezus. Mówi Jezus do niego, czemu ty mnie prześladujesz?
Aha. No tak, no Jezus był wtedy akurat przedstawicielem Boga na ziemi, był panem jak gdyby tej sytuacji i wprowadzanie nowej religii, że od niego powstało chrześcijaństwo, ponieważ był Jezus Chrystus. No i teraz pytanie jest, no jeżeli on jest synem samego Boga, o czym on wiedział, nawet jak ten ktoś nie wiedział, to Jezus jest synem prawdziwego Boga, no więc jest jego reprezentantem w pełni i postępuje tak, jak postępował jego ojciec i postępuje, także jest najlepszym bodźcem do naśladowania, tym bardziej, że Bóg Jehowa tak to sprawił, że dał swojego syna na ziemię, żeby ludzie mogli go zobaczyć z bliska, zobaczyć, jak on żyje, jak postępuje, czy że to życie jest, że tak powiem, możliwe i nie jest jakąś trudnością do tego, żeby żyć w sposób chrześcijański, prawda?
Ale dobrze, jego ojciec powiedział 3 razy, jego słuchajcie. Oto mój syn umiłowany, czyli jak ja będę słuchał Chrystusa, jego syna, bo jego ojciec przeklął Adama i Ewę, dał zbawienie w synu.
No. Tak. No, tak.
I w pierwszym wieku faryzeusze nie chcieli syna słuchać jako syna Bożego, jako króla Izraela.
No. No, bo byli niedojrzali duchowo.
No ale mieli pisma, no to mogli.
No panowie, dlatego Panu tłumaczę. Czy ja panu powiedziałem, że ma pan tylko słuchać Świadków Jehowy? Nie, ma pan słuchać, czytać przede wszystkim Biblię, Pismo Święte. To jest list Boga do ludzi i jeżeli pan czegoś nie rozumiał, niech pan się pyta, bo w tej chwili jest taka sytuacja, taki czas, że jest wiele ugrupowań religijnych, są Świadkowie Jehowy, są katolicy, prawosławni, ewangeliści, buddyści i inni. I ich pytać się, jak rozumieją. I wtedy pan z tego zrozumienia, które podadzą panu te osoby, będzie pan sam musiał wyciągnąć wnioski, bo Biblia to nie jest książka, którą ma ktoś przekazać. Pan musi sam ją zrozumieć. Pan musi sam ją dojrzeć, pojąć i ona ma dać panu wiarę, pewność do działania.
No i teraz w Biblii jest napisane, że rolą to jest świat, żeńcy to aniołowie, no i teraz pośle aniołów zbiorą wybranych, czyli tą pszenicę zbiorą do spichlerzy, czyli się oddzieli, owce od kozów się oddzielają. Jeśli religie, tak faryzeusze zrobili kasę, biznes, stołki, władzę na Bogu, a tym Bogiem dla rodzaju ludzkiego za Adama jest Chrystus, to jeśli ja wierzę w Chrystusa, to Chrystus nie odebrał życia Judaszowi i mi też nie może odebrać, bo on zniszczył śmierć na Golgocie, dokonało się, osądził ten świat, zbawił ten świat, zniszczył szatana, bo szatan go ukąsił w piętę, ale go on, szatana Chrystus unicestwił, że wytrwał tą próbę, zmartwychwstał, poszedł do nieba, zasiadł po prawicy swego ojca, naszego dziadka i teraz jako baranek jest pośrodku tronu i przychodzi oddzielić to, co nasiał, tą pszenicę od tego kłamstwa.
No.
I teraz chodzi o to, że wszystkie religie, tam są te mądre dziewice, które muszą iść za barankiem, za jednym pasterzem. Jezus jest pasterzem prawdziwym, a religie tak jak faryzeusze, no biznes, stołki, władza i po prostu to jest faryzejska obłuda, bo Chrystus nas wyzwolił. Właśnie tą prawdą, nie? I teraz ja mam walczyć z moim grzechem, z myśleniem ciała, jak apostoł Paweł walczył sam ze sobą, że chciał dobrze, źle mu wychodziło, ale dokończył biegu i sprawiedliwości i teraz jako zmartwychwstanie, jako sprawiedliwy, ale najpierw muszą wszyscy kłamcy wymrzeć, objawienie 9 rozdział od 6 do 21, bo ludzie będą prosić o śmierć, tak jak Judasz zobaczył, że zdradził nie Jehowę, tylko Jezusa i wydał go nie krew niewinną, to się powiesił, a srebrniki wyrzucił. I tak samo teraz ci ludzie nagromadzili pieniędzy, narobili se samochodów, wille, wszystko ustawili się, obiecują niebo i piekło, a będzie raj na ziemi. Ja do nieba nie pójdę, ja już jestem w niebie na ziemi, bo te nowe miasto Jeruzalem zstąpiło z nieba na ziemię, a do samego nieba poszedł tylko sam Chrystus. 500 uczniów go widziało, jak szedł do nieba i teraz ja jestem uczniem właśnie Jezusa. Ja widzę tą Sodomę Gomorę, jak Lot w Sodomie Gomorze widział te bezprawie. Jestem udręczony dzień w dzień i wiem, że Jehowa unicestwi wszystkich, ale Chrystus nie może nikogo unicestwić, bo Chrystus nawet Judasza nie unicestwił, tylko ludzie się mordują w religiach, w polityce.
A ja wiem, ale teraz Co pan chce mi przekazać przez to, że Jezus nie ma władzy? Jezus jest królem Bożego, Jezus jest królem Bożego Królestwa, które aktualnie panuje.
Jezus ma władzę i teraz ja cię No. Tak. Tak, nie, Jehowa nie jest królem, tylko Jezus jest królem.
No.
Także Jehowa...
Nie, Jezus jest ojcem króla. Czyli jeżeli jest ojcem króla, to musi być dużo, dużo większy od niego, prawda?
Ale jego ojciec jest na emeryturze, wszystko przekazał synowi i słuchamy Chrystusa.
Ale jakie emerytury? Ale Jehowa nie ma ani początku, ani końca. Nigdy nie ma emerytury.
Amerykański Jehowa jest niedobry, ale Chrystus ma ojca. Modlił się Ojcze nasz, powiedział.
No.
Ojcze, Ojcze mój, wychwalam Cię, zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, objawiłeś po...
Słucha pan, przepraszam, słucha pan. Pan skąd dzwoni? Z jakiego miejsca, z jakiej miejscowości?
Bracie, ja jestem bracie w Chrystusie, bo w Adamie mam grzech. Nie panuj, bo Pan to jest w świecie, to jest ten grecki Bożek.
No dobrze.
Brat Bogdan.
No dobrze, ale powiedz, skąd jest?
Brat Bogdan, ja jestem nie z tego świata, czyli tak jak Chrystus i ja teraz mogę cię wskrzesić, jak będziesz słuchał, że Chrystus przyszedł i ty będziesz moim bratem.
Skąd jesteś, powiedz? Ale skąd jesteś? O.
Tak, Mateusz 10:8, wskrzeszajcie umarłych, ja cię wskrzeszam. Efezjan 5:14.
Ale ja żyję, ja wiem, ale ja żyję.
Ale jako syn marnotrawny, bo ty masz zakłamane troszkę nauki, tak?
Słuchaj, Bogdan, za mocno kręcisz, za mocno niektóre rzeczy wkręcasz w rzeczywistość obecną, teraźniejszą i przyszłą i przeszłą. I wszystko razem kręcisz i dlatego Bogdan, i dlatego, nie, Bogdan, ale nie odgłosowanie nie.
Bracie, bracie, ja prostuję. Bogdan, Bogdan, trzymaj się. Przecież Pismo Święte nic nie mówi. Ja się trzymam Słowa Bożego żywego.
Nie.
To jest Słowo żywe Boże.
Dobra. Ja się pytam, słuchaj, skąd jesteś, bo jeżeli możliwość była spotkać się, to ja bardzo chętnie, bo ja muszę mieć Biblię, ty musisz mieć Biblię, wtedy będziemy mogli porozmawiać.
No, ale braciszku, ja jestem na Śląsku, a ty jesteś dalej na pewno.
Mhm.
Na Śląsku.
No ja jestem na północy, ale jaki problem spotkać? Ja do ciebie mogę jechać, daj mi adres, ja pojadę, dla mnie to wiesz, dlatego, żeby ratować spojrzenie mego brata Bogdana, ja pojadę na Śląsk, no problem, to dla mnie 200 kilometrów.
Dobra. Dobrze, dobrze. Ruda Śląska, kiedy przyjedziesz? Ruda Śląska.
No, dobra, telefon wyświetlił się twój, zadzwonię w poniedziałek i ustalimy, dobra?
No. Dobrze. A jak masz na imię, bracie?
Okej, pozdrawiam. Jan.
Jan, no to fajnie. Jan to jest najlepszy apostoł i dużo miłości.
<laughs> No tak, miłosierny.
Super, braciszku.
Także Bogdan, w poniedziałek dzwonię, trzymaj się, na razie.
Dobrze, czekam na telefon. Pozdrawiam.
No okej.